On jak dostał tę diagnozę, jak miał te 2 latka z kawałkiem, <clears throat> to on był bardzo wycofany. Teraz mam mega nadpobudliwość, dodatkowe ADHD i przez wiele lat brał psychotropy na wyciszenie, na uspokojenie, bo tak mi mówiono, że tak trzeba. Ale jak był mały, to pamiętam, dostał notropil. To był taki lek jak gdyby na pobudzenie trochę, podobno osobom po wylewach się chyba daje na lepsze takie. On był bardzo, to był taki dzieciak, że jak go bym posadziła, tak by siedział. Jak poszedł spać, nawet jako niemowlę, to przesypiał całą noc. Mi wszyscy zazdrościli, że on jest taki, on się nie domagał takiej właśnie bliskości, przytulania, nawet problem z karmieniem piersią był. Ja dlatego teraz widzę wiele takich rzeczy, które być może teraz już bym zauważyła nie u niego, jak miał jakieś 1,5 roku, <laughs> tylko jak miał z 9 miesięcy, nie? No.
Tylko nie miałaś tej wiedzy wtedy.
No nie miałam tej wiedzy. I nie miałam nawet takiego jakiegoś przebłysku, że mogłoby coś tutaj być nie halo, nie? Bo gdyby ktoś mi, tak się, ale przecież ja wychodziłam z takiego założenia, że wszyscy, tylko nie ja, no gdzie, no u nas zawsze tak. Bo gdyby może tak ktoś by mi powiedział, że coś jest nie tak, to bym pewnie to przyjęła może.